Amator kabli.
Mówiłem, że popracuję z oświetleniem? To teraz widać, że mam okulary brudne. No to witam w kolejnej telenoweli Amatora Kabli. Po raz pierwszy się przywitałem od kilku filmów, ale dalej forma zostaje niezmieniona. Na razie nagrywam bez scenariuszy, czyli tak jak niegdyś, kiedyś, kiedyś, kiedyś klepię po prostu ozorem bez większego ładu i składu i bardzo często zbaczam z tematu. Będę się starał <laughs> utrzymać jakiś prosty tor, ale prawdopodobnie nieraz się zatrzymam na jakimś skrzyżowaniu albo na jakimś innym zjeździe i już zbaczam z tematu. Nagrywałem ten film 2 tygodnie temu i nie doszło to do skutku przez kilka różnych rzeczy, które w międzyczasie postaram się wyjaśnić tak mimochodem, ale to nie jest jakieś takie super istotne. Natomiast najważniejsza rzecz jest taka, że ten odcinek będzie poniekąd wędzarnią, tylko że tak nie chce mi się robić burdy za bardzo, ale no jest trochę dym. W sumie mam w dupie ten dym, ale jest. O co chodzi? Osiągnęliśmy ostatnio, nie wiem, kilka tygodni temu, ale trudno mi dokładnie określić, na którymś live to się stało. Osiągnęliśmy próg, który był wymagany do osiągnięcia jakby kolejnego zakupu na rozwój tego kanału, chociaż patrząc na to przez ile lat on zebrał ile subów, to nie wiem, czy tu można mówić o rozwoju, ale wydaje mi się, że i tak idziemy w dobrą stronę. Zebrało się jakieś 300 z groszem, 320 czy coś takiego, z czego ostatnie dwie dychy przyszły po zarządzonej wypłacie i najprawdopodobniej one tam zostaną. Mało tego, najprawdopodobniej pozostałe 300 też tam zostaną. Niestety nie jestem w stanie dokładnie określić w tej chwili oczywiście, bo nie mam tam wglądu teraz w te wszystkie jakieś wykresy, a do tego Tip and Donation wcale mi tego nie ułatwia, bo z jakiegoś powodu, mimo tego, że to była jedna zbiórka, to wystawiło mi to dwa rachunki na jakieś 170 zł i na jakieś 120 zł, z groszami oczywiście, więc razem wychodzą jakieś tam niecałe 300. No ale oczywiście, jeżeli nie znam ten temat obcy, no to wiecie, że Tip and Donation jakoś nie za bardzo wypłaca i nie za bardzo się odzywa i nie za bardzo odpisuje i nie za bardzo odbiera telefon. W ogóle nawet nie wiem, czy te telefony jeszcze są aktywne, ale no jest taki proceder i jakoś byłem ostrzegany mniej więcej niecały rok temu na temat tego, że Tip and Donation możemy zrobić w ciula. No i ja stwierdziłem, że tam prawie pieniędzy nie zbieram prawie w ogóle na Tip and Donation, to co mi zrobią? No i no tak, kurde, 300, nie? Niby nie jest dużo, z drugiej strony jakoś sam się nie garnąłem, żeby wydawać tyle pieniędzy na rozwój kanału, no to no i wyszło jak wyszło. Nie wiem, czy w ogóle jest sens was wprowadzać w to, ale z Tip and Donation już jest grubsza afera, albo była, właściwie nie wiem, bo jakiś tygodnik sportowy, strzelam, bo zupełnie nie moja bajka, nie pamiętam, ale powiedzmy, że jakiś tygodnik albo po prostu jakaś redakcja sportowa robiła live'a charytatywnego, zebrano tam, nie wiem, w dziesiątkach tysięcy, nie pamiętam, czy 10, czy kilkanaście, czy 20 tysięcy złotych na jakiś cel charytatywny i te pieniądze nie dotarły. No to jest jednak cel charytatywny, więc taka zupełna lipa. No w każdym razie nie wiem, czy te pieniądze w ogóle dotarły, nie znalazłem takiego newsa, a przecież jest cała masa youtuberów jakichś takich planktonowych jak ja, czy większych minimalnie, ale nie na tyle, żeby nie być planktonem, te pieniądze też do nich nie dotarły. Powiem wam, co mam zamiar z tym zrobić.
Podpunkt pierwszy. Nic. I to wszystkie podpunkty. Ponieważ są to 300, no tak jak mówię, jest to coś, co no jest jakąś tam kwotą faktycznie i nie ukrywam, że byłoby to coś, co zmieniłoby trochę moje życie w tym miejscu tutaj, w tym studio. To są dalej 300. Jakbym miał wejść na drogę sądową z Tip and Donation i bić się o 300, to te szanse są jakieś takie forty forty, że udałoby mi się te pieniądze odzyskać, ale trzeba by było w to wliczyć bardzo dużo czasu, oczywiście wydatków na prawników i tak dalej, a wiadomo, że, a właściwie nie wiadomo, czy przypadkiem regulamin, który oczywiście każdy przeczytał i zatwierdził przy rejestracji, nie będzie tak skonstruowany, że po prostu mimo wszystko firma w każdym momencie może się zawinąć i dać dyla z forsą. Przecież nie będę tego czytał, to są 300. Gdyby to było kilkaset tysięcy, opłacałoby się ten czas poświęcić. Już nie mówię o tym, że to faktycznie są pieniądze, które na przykład niektórzy ludzie zbierają całe życie i tak dalej, ale chodzi o to, że dla tych 300 jakbym miał się ganiać po sądach, brać jakieś dni wolnego, żeby się zjawić na jakiejś rozprawie albo coś, nie wiem w sumie jak to wygląda, jak sobie to wyobrażam, i strzępić sobie ryja i nerwy. No nie, nie opłaca się. Dlatego wyłożyłem z własnej kieszeni i te wędzarnie <laughs> sfinansowałem sobie ja. Co nie zmienia faktu, że bardzo wam dziękuję za wszystkie wypłacone pieniądze. Kto wie, może są ludzie, którzy będą bardziej zadarci niż ja i się postawią i będą walczyć o swoje, na przykład dlatego, że zebrali więcej pieniędzy, albo dlatego, że dla nich na przykład 300 to jest dużo bardziej ważna forsa, nie wiem. I ja nie mam zamiaru z tym nic zrobić, ale chcę, żebyście o tym wiedzieli, że zapłaciliście, sfinansowałem to, no bo i tak miałem zamiar to zrobić. Trochę niefajnie, że to wasze pieniądze i że one poszły w błoto, nic z tym nie zrobię. No w każdym razie wyszło i tutaj możemy płynnie przejść do drugiego podpunktu, którym jest to, co kupiłem. To jest OSSC, leżało na biurku, się trochę zakurzyło, jakby wiecie. Ostatnio mam tak właśnie, że mam rozwalone wszystko na biurku, znaczy to jest zawsze, zawsze mam wszystko rozwalone na biurku, tylko że siadam do tego na 5 minut, na 10 i potem nie mam czasu i zostawiam to, wracam dzień później, nie pamiętam, na czym skończyłem i tak to się ciągnie, nie? To jest mój pierwszy wolny weekend od dłuższego czasu, więc OSSC. Raczej znane wam urządzenie, wydaje mi się, że jak ktoś mnie ogląda, to ja nie mówię, że ja to mówiłem, co to jest, ale wydaje mi się, że w większości będziecie obeznani, do czego to służy. Skrótowo tylko powiem, że jest to urządzenie, które jest upscalerem, czyli bierze sobie na przykład z VGA albo z tego komponenta, albo ze SCARTA i wysyła to do HDMI w tę stronę. Wysyła to do HDMI, jeszcze są jakieś wyjścia audio, nie wiem, czy to są... No tak, audio, audio, oba to są outputy. Mam to do siebie, że jest absolutnie bezlagowy, co akurat mnie nie obchodzi za bardzo, bo chodzi tu o to, żeby po prostu w bardzo ładnej jakości sobie zżynać obraz z konsoli na graber, na przykład podczas live'ów. Felietonów raczej nie nagrywam jakichś tam growych, tym bardziej, że niezbyt wiele mam mądrego do powiedzenia w tej kwestii, więc raczej on ma służyć do tego, żeby po prostu grabować, na przykład do live'ów albo do czego tamkolwiek. Jego bezlagowość polega na tym, że on nie przetwarza obrazu, tylko na przykład duplikuje linię albo dorabia czarne ramki i to sprawia, że jest zupełnie bezlagowy, co jest super do grania na przykład na telewizorach, które nie mają takich wejść, a chce się mieć full wypas, jak najlepszy obraz. Ma to swoje wady w przypadku grabowania. Nie zdążyłem go oczywiście przetestować, tyle co przetestowałem go na PlayStation 1 od Andy'ego, do którego też dzisiaj dojdę, więc nie wiem, czy ten odcinek nie będzie zbyt długi. I już wiem jedną rzecz, bo grabery, przynajmniej te na HDMI, no bo inne to raczej nie mają takiego chyba problemu, bardzo nie lubią zmiany rozdzielczości, a grabery, z którymi ja miałem do czynienia, Wymagają tego, żeby tę rozdzielczość manualnie dostosowywać, żeby ustawiać jakby na kanał, na którym będzie odbierana właśnie taka rozdzielczość, a nie inna i to nie zawsze działa. A w przypadku PlayStation 1 te rozdzielczości potrafią się zmieniać 15 razy na sekundę, co oczywiście owocuje tym, że ciągle musiałbym wachlować tymi rozdzielczościami w graberze. Więc OSSC bardziej tutaj powinno pasować do takich urządzeń jak, wydaje mi się, Atari na przykład, Amiga, Sega Mega Drive. One prawdopodobnie też zmieniają rozdzielczości, nie wiem czy w locie, ale jest spora szansa, że to jeszcze mi się uda opanować w OBS-ie w dalszym ciągu. Tylko na PlayStation 1 to przetestowałem i już wiem, że do PlayStation 1, jeżeli chodzi o grabowanie, to się nie bardzo nadaje, ale wyszła jeszcze inna ciekawa rzecz, ponieważ stwierdziłem, że może inny graber, który dostałem od Sulika, bo się pozbywał, stwierdziłem, że zobaczę, czy ten graber sobie poradzi z tym OSSC lepiej. Może się okaże, że on ma jakiś feature automatycznego wybierania rozdzielczości. Nie zdziwicie się zapewne, jak powiem, że nie, nie ma takiego feature'a. Swoją drogą to jest pilot do OSSC, wziąłem go ze sobą, <laughs> wziąłem go tutaj, żeby go pokazać, ale nie mam zamiaru tutaj robić jakiejś recenzji na ten temat, bo i tak niewiele mogę powiedzieć i zbyt dużo na tym nie zrobiłem. W każdym razie korzystam na co dzień z grabera, znaczy na co dzień, też dużo powiedziane, ale korzystam z grabera na PCIe. Na AverMedia C985, jeżeli dobrze pamiętam. Ten graber ma jedną fajną opcję, że ma pass-through, więc można podłączyć coś przez HDMI do tego grabera i wtedy zbieramy sobie obraz, ale też możemy podłączyć drugi kabelek i wypuścić HDMI na przykład do telewizora. Tutaj zaraz obok jest telewizor. I wtedy to leci bezlagowo prosto z HDMI, a jeżeli się ustawi jakieś buforowanie albo wyższą rozdziałkę, to jest tam minimalny lag na AverMedii. Graber od Sulika to jest Trident C71 czy 726, jakieś takie cyferki, pewnie podrzucę tutaj gdzieś przed moim ryjem jakieś literki. Okazał się być równie nieudolny, jeżeli chodzi o dobieranie rozdzielczości, natomiast wyszła inna ciekawa rzecz na jaw. Otóż razem z AverMedią, którą pożyczyłem chyba od specjala, nie wiem. Na razie się nie garnie, żebym oddawał, mam nadzieję, że mu się nie przypomni. Taki upscaler dostałem od niego. Czy w tym samym pudełku był, czy coś. I on ma wejście SCART. I nie był tani, szczególnie wtedy, bo to było z 2 lata temu, czy no 3 już będzie. Niby to wszystko było dostępne, ale jednak mało się wiedziało i w ogóle kosztowało około stówy. Jakby został zakupiony chyba z założenia, że lepiej nie kupować najtańszego, tylko trochę droższy. I czasem to działa, ale w tym przypadku nie. Znaczy, on miał ten problem, że po podłączeniu do AverMedii, jakiejkolwiek konsoli, czegokolwiek właściwie przez Euro, czy nawet jak nie było nic podłączone, to on po swoim HDMI wydawał obraz, przez który AverMedia cały czas nie mogło złapać synchronizacji pionowej, czy tak to się nazywa chyba, i obraz cały czas leciał w dół albo w górę, cały czas się przesuwał, scrollował, nie dało się tego zatrzymać, ani przestawić, ani nic. Natomiast ten graber od Sulika świetnie sobie z tym radzi i chociaż nie jest to idealny upscaler, ma swoje opóźnienia i tak dalej, ale można ustawić na przykład stałe 720 albo stałe 1080 i jeszcze jakieś inne, bo są takie jak 1024 na 768, jakieś takie podobne, to z tym Tridentem świetnie sobie radzi na przykład z takim PlayStation. Jakość jest no zauważalnie niższa niż na OSSC, ale jest i tak całkiem niezła. No i z racji, że tutaj cały czas jest na aucie 720p, to on sobie wewnętrznie zmienia rozdzielczości, które dostaje od PlayStation i robi to bardzo sprawnie, a graber dostaje to, czego chce w stałej rozdzielczości, więc na przykład z takimi konsolami jak PlayStation, gdzie dużo się żongluje rozdzielczościami, no to jest trochę dym i on sobie z tym daje radę. Inna ciekawa rzecz to może takie nieoczywiste, ale jest coś takiego Na pewno znacie takie coś. To jest oczywiście przejściówka z Composite do SCART. On obsługuje takie wejście w przeciwieństwie do OSSC, więc można sobie na przykład złapać tutaj inne urządzenia, które nadają tylko po kompozycie. Mam upscaler z Composite do HDMI bezpośrednio, tylko że ma on swoje jazdy. Na pewno jeżeli oglądacie live'y, to kojarzycie, że jeżeli podłączam Commodore 64 do tego upscalera, to często muszę odłączać i podłączać obraz, bo nie zawsze łapie mi ten obraz idealnie. Jakąś przebitkę może wrzucę dla tych nieoglądających live'ów. I podobny objaw ma miejsce w przypadku Segi Master System, która to nigdy nie udało mi się chyba złapać odpowiedniej rozdzielczości, znaczy rozdzielczości, odpowiedniego obrazu. Zawsze po prostu był obraz przedzielony w połowie, z jednej strony był jakiś przeinaczony kolor, z drugiej strony jakby lewa strona z prawą była zamieniona i połowa jeszcze z tego miała jakieś inne kolory. W przypadku Commodora to się dało po prostu odłączaniem sygnału raz po raz poprawić, a tam się nie dało. Natomiast to sobie z tym doskonale radzi, znaczy przekonałem się, bo w sumie Sega Master System jeszcze nie miałem okazji sprawdzić. Oczywiście Sega Master System 2, która ma, w której robiłem moda z kompozytem, więc może po prostu zastosowałem jakieś złe komponenty i na przykład przez to jest jakiś problem z synchronizacją, nie wiem. Natomiast świetnie sobie radzi z tym Tridentem. Oczywiście wadą tego Tridenta, bo to był jakiś chyba tani graber z tego co się orientuję z AliExpress, jest to, że Windows 10 go tak średnio lubi, więc raz po raz mi wyskakują blue screeny przy używaniu go, <laughs> ale jak już się uda wystartować, to dopóki nie wyłączę OBS-a jest świetnie, więc fajnie. Tylko że po prostu na przykład przed live'em muszę z 20 razy zastartować komputer, przeinstalować sterowniki albo jakieś takie inne zabawy. Jak będę miał czas do tego usiąść na dłużej, to najprawdopodobniej znajdę jakiś sterownik, który dużo lepiej zastąpi ten jakiś tam chiński niepodpisany od Tridenta, ponieważ ten Trident to jest jakiś klon Philipsa, jak na szybko wygooglowałem. Jak będę miał czas poszukać po identyfikatorze wystąpienia urządzenia na USB, znaczy no nie na USB i w ogóle pokazuję nie tą rzecz, na PCIe, to powinienem był znaleźć taki sterownik, który będzie bardziej oficjalny, jakby bardziej podpisany albo przetestowany i może będzie mniej dymu, kto wie. Albo po prostu napiszę skrypt, który będzie przeinstalowywał sterownik, trudno. Wadą jest to, że po przeinstalowaniu sterownika trzeba uruchomić ponownie komputer, co oczywiście jest upierdliwe na maksa. I wydaje mi się, że temat graberów mam na razie zakończony. W każdym razie tak, to jest wynik waszej zbiórki. Nie dostałem tych pieniędzy, ale w dalszym ciągu to jest coś, na co bym sobie nie pozwolił, gdybyście nie wrzucali tych grosiszy. Jak to się mówi? Jakbyście nie wrzucali tych grosików miało być. Więc oczywiście już się zaopatrywuję w kable euro. Mógłbym zrobić sam, to zresztą robiłem na którymś live'ie, ale to jest strasznie czasochłonne i trzeba się bawić w jakieś rezystory i tak dalej, a tutaj już są gotowe jakieś na Allegro. Takie przystępne dosyć pieniądze. Kable euro. Zaraz zobaczę, jak wygląda ten SCART. To jest akurat Nintendo do RGB. Mam nadzieję, że jest do RGB, a nie do Composite, bo w sumie tego nie sprawdziłem. PCB jest w środku i w ogóle. Może dlatego się tak ciężko otwiera. A, jeszcze klejony był. A nie, to nie jest PCB, przywidziało mi się. W każdym razie wspomagane klejem na gorąco, ale są, na pewno są kondensatory, rezystorów nie widzę, ale mogą być na przykład tutaj, tego już nie będę rozbierał. Więc to jest Nintendo, mam nadzieję, że będę miał czas to przetestować niebawem, a jak nie, to po prostu na najbliższym live'ie, myślę, że to nie będzie problem. A to jest RGB od Xboxa.
Kurde. Chyba połamię to zanim prędzej niż odkręcę. A przecież nie będę sobie kombinerkami pomagał, nie? Podobno faceci umieją odkręcać rzeczy. No to ja nie jestem facetem. A to nie, bo to nie jest odkręcane, to jest jakieś zaciskane albo coś. To nie będę psuł. To jest od Xboxa w każdym razie, od klasycznego Xboxa, przynajmniej to, <laughs> tak opisali, bo jakoś wtyczkę jakoś inaczej zapamiętałem. Też mam nadzieję, że jest RGB. Nie wiem, czy przypadkiem właśnie ten nie był reklamowany jako robiony według schematu. W każdym razie boję się tego, że Xbox podobnie jak PlayStation żongluje rozdzielczościami, a w dalszym ciągu mamy w razie czego to, więc mam nadzieję, że będzie C. I jeszcze do mnie jedzie z Chin do Mega Drive'a kabelek. Mam nadzieję, że podleci quality trochę wyżej. Wracając do Commodorka Andy'ego, który też leży od 3 tygodni chyba już, jakoś nie mogę się go pozbyć. Kiedy ostatnio nagrywałem film na temat Commodorka Andy'ego, taki, którego nie wypuściłem, bo w połowie się okazało, że wszystko się popieprzyło i w ogóle stwierdziłem, że bez sensu brnąć z tym dalej. Bo bardzo nie lubię robić filmów, jakby ja rozumiem, że są takie zabiegi, że ktoś na przykład robi film, w którym mówi, że coś będzie robił i się okaże, że wszystko poszło nie po jego myśli i dalej robi ten film, żeby pokazać potomnym, że coś tam nie wyszło. Tylko że w moim przypadku to nie był film, który pokazałby potomnym, że coś nie wyszło, tylko pokazałby potomnym, że jestem debilem. I to nie to, że nie chciałem tego pokazać, że jestem debilem, bo teraz się do tego przyznaję, tylko bardziej chodziło o to, że po prostu ja osobiście jako widz nie chciałem marnować swojego czasu, czyli oglądać filmu, gdzie ktoś mówi, że coś zrobi, a się okazuje, że tego nie zrobił. A z kolei spoilowanie w miniaturce, że to już się nie powiodło, nikogo by chyba nie zachęciło do oglądania. Taki mam mniej więcej schemat myślowy, więc lata, lata temu, gdzieś w okolicach 2016 roku pod koniec, zakupiłem od Katoda SD2IEC, taki zestaw w proszku, który można było sobie podlutować kabelki, podłączyć do Commodorka i się miało SD2IEC. Wtedy P1541 nie istniało, ja miałem tylko kasety i to mi się wydawało całkiem fajną opcją, tym bardziej, że jeszcze można było poćwiczyć lutowanie, bo wtedy mi to tak bardzo średnio wychodziło. Usiadłem do tego finalnie, żeby to złożyć chyba 2 lata później. Okazało się, że wyszła z tego jedna wielka kupa. Z jakiegoś powodu Commodore tego nie widział. Nie wiem. Z racji, że nie mam za bardzo wiedzy takiej merytorycznej, żeby można było pomierzyć coś tam i dojść do tego, co faktycznie było nie tak. Chociaż teraz mogę obstawić, że to mogło być jakieś złe zasilanie, jakiś za słaby zasilacz albo coś, nie wiem. Całe te bebechy wszystkie posprzedawałem. Znaczy sprzedałem jakby jeden cały zestaw do złożenia, nie pamiętam, albo nawet wydałem, nie pamiętam. Po latach, czyli dosyć niedawno, znalazłem EPROM albo EEPROM, który był razem w zestawie do tego SD2IEC, żeby można było wsadzić ten EPROM w miejsce ROMu w Commodorku i tam wtedy byłby jakiś szybszy ROM, który obsługiwałby tą szybszą prędkość wczytywania z emulowanej przez <laughs> oszukiwanie emulowanej przez SD2IEC napędu, emulowanego napędu. Stwierdziłem, że ten EPROM najprawdopodobniej ma w sobie na pewno ten taki klasyczny BASIC i może też mieć właśnie jakiś tam FB64 albo jeszcze jakieś inne fajne rzeczy. Tym bardziej, że to była kość 256 albo 512, więc można było grać co najmniej 4 romy. Napisałem do Katoda z mailem, że może on pamięta, co ładował na te kości, może coś tam wiedział, ale za bardzo nie pamiętał. I stwierdziłem, że zaryzykuję, tylko oczywiście ROM w Commodore Andy'ego nie był w podstawce, tylko był wlutowany, więc walczyłem z hoterem i nawet mi się udało wylutować.
Żeby się dowiedzieć, że wylutowałem nie ten ROM. Zobaczyłem, taka kość, jakaś tam wpisałem numer kości do Google'a, patrzę, no, jakaś tam kość ROM, to okej, to będzie to, wylutowałem. Okazało się, że zamiast kernela wylutowałem chargen, albo chargen, ten od znaków, ten ROM. Skapnąłem się dosyć szybko, bo się okazało, że ma inną ilość nóżek niż ROM, który planowałem tam wsadzić. I zacząłem z początku kombinować, że może to będzie tak jak w Amidze 500 rewizji piątej, że trzeba podlutować jedną nóżkę do tej nóżki, drugą do tej i wtedy z mniejszą ilością nóżek jakoś tam wlezie, ale zdążyłem się jorgnąć, że to nie ten układ. Więc wylutowałem drugi, wlutowałem chargen na miejsce i wlutowałem ten jakiś taki, na pewno będzie w przebitkach, bo nie chce mi się opisywać, wlutowałem ten drugi, no i czarny ekran po włączeniu, nic. Ten ROM miał jeszcze takie trzy piny, gdzie środkowy to była masa, a te po bokach po prostu podłączone do masy jeden, drugi, oba naraz albo żadne miały zmieniać ROM, który miał być wczytywany tam w zależności od coś tam, coś tam. Podłączanie któregokolwiek do masy sprawiało, że rezystor zaraz obok tego pinu zaczynał się gotować i cyna zaczynała się topić. Tu miałem ten schemat taki, że wracałem z pracy albo kończyłem pracę, nie byłem w stanie do tego usiąść na dłużej, patrzyłem tylko, a nie dało się, a może to zrobiłem źle, a może tamto, a może przeczyszczę, a może dolutuję, a może więcej cyny dotopię, coś takiego. Problem też był taki, że dużo nie widziałem, ponieważ ta płytka, z której wychodziły nóżki na płytę główną, ona była na tyle duża, że zasłaniała m.in. pół tamtej kości, którą wylutowałem wcześniej, tej złej kości, bo to zła kość była. Nie widziałem po prostu, czy przypadkiem czegoś nie zlutowałem źle, czegoś nie zwarłem i tak dalej. I stwierdziłem, że głupio by było w tak głupi sposób spalić coś więcej i szukać części. Więc stwierdziłem, że wylutuję tę kość, znaczy ten EPROM, tylko że właśnie przez to, że stwierdziłem w pewnym momencie, że po prostu brak czasu, furia i tak dalej, to więc po prostu wziąłem obcęgi i przeciąłem bez pardonu tą płytkę PCB, na której był EPROM i wtedy wylutowałem pojedynczo nóżki. Wynikało to z tego, że hotelem już nie dawałem rady. Przy wlutowywaniu goldpiny pozaginały się w różnych miejscach i bardzo mocno mi utrudniały po prostu wyciąganie. A już chodziło o to, że nie chciałem tracić 2 miesięcy po godzinę dziennie na to, żeby to po prostu wylutować, więc stwierdziłem, że jakby jeszcze się oczywiście udało, tylko by się okazało, że na przykład tylko, nie wiem, jedna pamięć działa i czyta się tylko Basic, a na przykład nie czyta się B64, to może jeszcze bym kombinował, ale był czarny ekran i rezystory się paliły, stwierdziłem, że szkoda czasu i pociąłem to, więc tutaj jest ten element debilizmu u mnie. Przylutowałem z powrotem fabryczny ROM, już obok tego fabrycznie przywróconego chargena, wyczyściłem wszystko i działa, więc zepsułem, ale naprawiłem i to mi się strasznie podoba. W międzyczasie na którymś live'ie, gdzie już właśnie siedziałem z tym komodorkiem, Salon Gier zaoferował się, że podeślę zasilacz do tego komodorka. To jest bardzo hojnym darem z jego strony. Tylko bez tego kabla wysłał, to jest mój. Jest to zasilacz taki właściwie nie wiem do czego, w sensie do czego był fabrycznie. Tutaj był taki jakiś mini DIN tu był. No ale oczywiście jest to takie komodorowskie. Teraz nie będę wyciągał, ostatnio wyciągałem, jak nagrywałem film, którego nie wypuściłem. Tutaj są bardzo ładnie przylutowane te rzeczy, bo ja te końcówki takie dinowskie kupowane, do których można dolutowywać, znam z tego, że ich się cyna zupełnie nie ima z jakiegoś powodu. Nie wiem, co robię źle. Może właśnie ktoś mi zaraz napisze w komentarzu i mnie oświeci i się powiem, dowiem się po tylu latach, co robię nie tak. W każdym razie tutaj ten zasilacz jest o tyle fajny, że to nie jest jakiś laptopowy 45 W czy 60 W, że jak się zrobi jakaś zwara gdzieś przypadkiem, to się coś od razu upali, bo od razu poleci nie wiadomo ile amperów tamtędy, bo to są takie Umiarkowane wartości, 12 V 2 A, 5 V 2 A, więc fajnie. To 12 V stałego idzie w miejsce 9 V zmiennego prądu i trafia do mostka, który i tak wcześniej by to 9 V zmiennego zamienił na 12 stałego, albo na 9 stałego. W każdym razie zamienia z powrotem na stałe, więc to i tak się jakby, nie wiem, jakoś magicznie oczywiście <laughs> się wyrównuje, więc fajnie, bo ten zasilacz już sprawdzałem i działa. Chyba nawet sprawdzałem magnetofon, więc super. Bardzo dziękuję salonowi gier. Ale to nie jest koniec, tylko że może do tego przejdziemy za chwilę. Na ostatnim live'ie kleiłem Pi 1541 dla Andy'ego, to jest oczywiście nie skręcone, w sensie nie wsadzone w żadną obudowę ani nic. I też się nie obyło bez jakichś dziwnych przygód, ponieważ nie chciało działać i w ogóle w międzyczasie się okazało, że winowajcą był kabel USB, nie zasilacz, kabel, który robił problemy, ale też wyszły inne rzeczy po drodze. Oczywiście zanim doszedłem do tego, że to może być inny kabel, to zamówiłem już inny level shifter, ponieważ tamten już mocno pokatowałem, odlutowując i lutując z powrotem rzeczy. Nie wiem, czy nie zrobiłem też gdzieś zwarcia w międzyczasie, w każdym razie miałem wrażenie, że po wymianie kabla też ten level shifter nie chciał działać, więc zamówiłem nowy. Tutaj był przylutowany wyświetlacz, znaczy nie tu, tylko że był podłączony przyciski. Zresztą to się działo na live, więc jest zapis. Tylko że się okazało, że żadne z tych rzeczy nie chcą działać. Jakby sprawdzałem połączenia i tak dalej, tylko że to jest Raspberry Pi, które było długo włączone właśnie z zwartymi dwiema girami od GPIO. I nie wiem, czy przypadkiem, to też jest po prostu za mała wiedza z mojej strony, no łatwo powiedzieć, że po prostu coś się mogło spajczyć i powiedzieć, dobra, Raspberry Pi jest do wywalenia, chociaż z drugiej strony bez wyświetlacza, bez przycisków działa. Tylko że wtedy, i to jest właśnie też głupia rzecz, jakby tu jest strasznie dużo głupich rzeczy w całym tym projekcie. I kiedyś już wyrażałem się nie do końca pochlebnie na temat Raspberry Pi, znaczy Pi 1541 konkretnie, na temat tego projektu, gdzie jeden z takich producentów tego projektu w komentarzach właściwie był bardzo niezadowolony z mojej opinii i nie tyle ubliżał mi, co po prostu zarzucał mi, że nie przygotowałem się do tego. Faktycznie film nagrywałem w biegu. Natomiast okazało się, że wyświetlacz, który wtedy nie chciał działać, w tamtym Pi 1541, nie działał dlatego, że on podrzucił konfig, który nie umożliwiał temu wyświetlaczowi pracy. Ale zarzucało się to mnie, że to ja źle skonfigurowałem. Jakby żadnych tam twardych uczuć dla tego osobnika. Miał prawo jakby bronić tego, bo nie wiem, bo robota była faktycznie dobra i w ogóle tam wykonana, bla, bla, bla. W każdym razie tutaj po prostu nie chce to wszystko działać. Jakiejkolwiek kombinacji konfiguracji, w sensie options TXT nie zastosowałem, wyświetlacz się nie odzywał, wymieniałem wyświetlacz na inny i też nie chciał działać. Właściwie przyciski mogły działać, tylko że nie jestem w stanie tego sprawdzić bez wyświetlacza, a ta wersja Raspberry Pi nie podaje obrazu przez AV, a nie przez HDMI, w sensie takiego, z którego można by było coś przeczytać, więc nic się nie dowiem. Ma to tą właśnie wadę, że dopóki, o ile w takiej konfiguracji Raspberry Pi jako Pi 1541 działa, czyli można przeglądać dyskietki, ich zawartość, wczytywać programy IPRG, i T64 i pewnie te wszystkie inne, których nigdy nie sprawdzałem, o tyle nie da się robić tych takich playlist z obrazów, czyli na przykład jeżeli mamy jakąś grę dwudyskietkową, to nie jesteśmy w stanie switchować się między dyskietkami, jak ta gra już się wczyta. To jest koszmarny problem. Nie wiem, może być tak, że technicznie to jest niemożliwe, ale mi się wydaje, że fajnie by było, jakby ktoś z tych ogarniających, kto wymyślił ten projekt, napisałby taką wersję FB64, gdzie Można na przykład sobie przeglądać obrazy, stworzyć playlistę, wcisnąć Enter i wtedy tylko te one są dostępne i można guziczkami się przełączać. To by było fajne, chociaż z drugiej strony, jeżeli ktokolwiek ma P1541, to od razu ma z wyświetlaczem. Nie ma pewnie osób, które są bez wyświetlacza, więc ma to większy sens. Tak czy inaczej, no jestem trochę zawiedziony, bo musiałbym zamówić kolejne Raspberry Pi, czyli właściwie zamiast robić ze śmieci, tak jak to było w planie, to zrobić praktycznie nowe, żeby się dowiedzieć, czy faktycznie wyświetlacz jest wadliwy, czy Raspberry Pi jest wadliwe. Także tutaj jeszcze w międzyczasie będę podejmował decyzję. Z racji, że z tamtym Pi1541 walczyłem jeszcze jakiś czas i to też było na live'ie, to Salon Gier znowu się zaoferował. Właściwie to jakoś od dupy strony wyszło, bo po prostu dostałem maila nagle, że paczka została do mnie nadana, do paczkomatu, no bo już znał wcześniej moje dane do wysyłki. Więc zobaczył, że się męczę z odsysaniem cyny podczas lutowania czegoś tam, już nawet nie pamiętam czego, i wysłał mi taki fajny bajer. Nawet nie wiedziałem, że coś takiego istnieje. Klasyczna odsysarka, można by powiedzieć, że jak się zrobi, to ona wtedy rozgrzaną cynę wsysa. No właśnie, rozgrzaną cynę, ale sama potrafi tą cynę rozgrzać. Podobno jest to urządzenie, które tam wymaga czyszczenia i tak dalej, raz na jakiś czas i pewnie tego się będę musiał nauczyć najpierw. Z tego co pamiętam, to jeszcze nie udało mi się tego praktycznie zastosować, ale z zamysłu brzmi bardzo dobrze. Tam jeszcze przyszło z jakąś podstawką. Jeżeli dobrze rozkminiłem, to chyba chodzi o to, że bo to było złożone, było zgięte razem, ale wydaje mi się, że pewnie praktycznie to tak powinno być. Poprawcie mnie, jak się mylę. Na pewno będę testował. No i widać, że używane. Mówił, że miał dwa i po prostu podesłał najwidoczniej jedno. W ogóle chyba bez informacji o tym. Nie kojarzę, żeby gdzieś mi pisał, że to wysyła. Ale super, super fajna rzecz. Dziękuję. To jest właśnie ten element wędzarni. Ale to nie wszystko, ponieważ wysłał mi też całą masę grotów, które pasują do mojej lutownicy. Są różne rodzaje fali tak zwanej, czyli takie, które jednym takim płaskim punktem mogą rozgrzać dużo więcej i tak dalej. Są też takie super cieniutkie, są jakieś grubsze, są pod kątem, coś tam. Super sprawa. Założyłem sobie końcówkę milimetrową przy okazji tam grzebania w jakichś tam moich rzeczach, mało istotnych dla kanału i całkiem fajnie się to sprawdza, więc za to bardzo dziękuję. Tym bardziej, że to był zupełnie bezinteresowny wysyłek. Chyba tak można powiedzieć, nie? Tak mi się wydaje. I za to jestem mega wdzięczny. No i przechodzimy do dwóch takich ostatnich pierdół, które po prostu chciałem powiedzieć, ale wydaje mi się, że jakbym to na live powiedział, to by tak nie dotarło do ludzi w ogóle. Pamiętacie playaka, którego rozpakowywałem, kiedy dostałem paczkę od Andy'ego? To to jest ten playak. Wyszorowałem w nim obudowę, ale nie pomogło mu na przykład z takimi przebarwieniami. Z tego co kojarzę, to PlayStation jest znane z tego, że lubi się tak głupkowato przebarwić tu i ówdzie. Laser nie tyle był, nie wiem, wadliwy, co tam nie czytał na przykład, bo tutaj po prostu wiedziałem, że ta płyta tu jest, nie, że teraz się ukrywam. Tutaj nawet nie było soczewki w tym miejscu, tu po prostu był napęd do połowy rozebrany i tak dalej. Ja stwierdziłem, że skoro już mam taką okazję, to zaryzykuję i zamówię laser na AliExpress. Więc zamówiłem ten laser na AliExpress jakoś wtedy, kiedy właśnie wypuściłem ten film z Commodorkiem od Andy'ego, jak go rozpakowywałem. Laser, mimo że właśnie nie mam pewności, a nie jestem super obeznany w tym temacie. Oczywiście laser był opisywany na AliExpress jako nowy, ale Nieraz słyszałem o takich procederach, gdzie te sklepy na AliExpress oferują się, że sprzedają nowe rzeczy, a sprzedają jakieś refurby, na przykład kości, jakieś mikroukłady, przemalowują i rysują na takim przemalowanym zupełnie inną nazwę układu, ale kompatybilną, żeby sprzedać jako, nie wiem, starsze, bardziej kompatybilne, lepsze albo inne, nie wiem. Nie wiem, czy przypadkiem tak nie jest z tym, że jakiś Chińczyk to po prostu rozebrał i bardzo dobrze naprawił jakiś zużyty laser, ale to przyszło w takiej tacce ładnej ESD, czarnej, którą się otwierało i w niej był właśnie ten napęd zapakowany i tak dalej. No bo jakby mówi się na to laser, no ale to jest cały napęd właściwie, więc taki jest talerzyk, taka jest soczewka, nie będę dotykał. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany, to podrzucę link. Dorzucę tylko od siebie, bo wydaje mi się, że to jest turbo ważne. Tak jak w przypadku tego właśnie egzemplarza od Andy'ego, tutaj raz, że napęd był do połowy rozebrany, dwa, no był niekompletny w kilku miejscach. Ten napęd przychodzi tylko z tasiemką, która siłą rzeczy musi być zintegrowana z tym napędem, bo ona idzie prawdopodobnie, jak dobrze pamiętam, prosto od soczewki. Taka taśma w takim miedzianym kolorze, płaska, ją się wpina do płyty głównej. Natomiast nie ma kabelka, który najprawdopodobniej steruje tym silniczkiem, z talerzykiem. Nie ma tego kabelka, szczęśliwie w tym niekompletnym egzemplarzu ten kabelek był i fajnie, bo prawdopodobnie bym nie miał takiego na podmiankę, więc można było to podłączyć. Miejcie to na uwadze, gdyby się okazało, że macie playaka bez napędu, chcecie zamówić, to może się okazać, że będziecie musieli coś podrutować, żeby podłączyć ten silniczek. I druga rzecz była taka, to już pomijając ten laser, bo laser działa faktycznie, zdarza mu się, że no właśnie jakby konsoli zdarza się zawieszać podczas wczytywania, na przykład w Tekkenie wybieram postać albo pokonałem już którąś postać i przechodzi do następnej walki i nagle po prostu freeze. Konsola staje w miejscu. Słychać, że próbuję coś wczytać i jej nie wychodzi, ale nie jestem przekonany, czy to będzie wina lasera. Może się okazać, że moje, wiecie, kopie zapasowe mogą być coś źle nagrane albo coś. Niemniej jednak raz po raz po prostu takie faile zalicza. Stosunkowo rzadko, bo spędziłem kilka dni z tym playakiem, nie mając za bardzo co robić wieczorami, więc playaczek jest zrobiony. Przy okazji właśnie sobie na playaczku przetestowałem OSSC, żeby się dowiedzieć, że do playaczka tak się średnio nadaje, ale też przy okazji się dowiedziałem, że gra Brod Sulika super spełnia swoją robotę, jak gdyby nie sterowniki. To też mogę jakby przy falach ostatnich porażek mogę to nazwać swoim małym sukcesem. To by było na tyle właśnie w tej telenoweli Amatora Kabli. Liczę na to, że następna będzie trochę <laughs> bardziej dynamiczna. No i to wszystko. Dobranoc.